Kolejnym krokiem jest przestrzeń. Na przykład, jeżeli nagle się orientuję, że są 3 czy 4 elementy w moim życiu, mówię elementy, to mogą być osoby takie znaczące, na przykład to jest tato, mama, małżonka, czy mąż, czy dzieci, tak? I nagle używam jakiejś metody czy techniki i w tej przestrzeni ktoś się orientuje, że jest z boku. Pamiętam kiedyś kilka takich sytuacji, kiedy ktoś mówi, że on jako dziecko bardzo był kochany przez swoich rodziców. I <clears throat> jest takie duże są klocki, <clears throat> ja pozwalam, żeby on zbudował ten obraz i on siebie stawiał gdzieś na zewnątrz. Ja mówię, jak to możliwe? Powiedział, że czujesz się kochany, a jesteś na zewnątrz. Tak? I on nagle uświadamia sobie, że on naprawdę w głębokości zawsze czuł samotność, czego wcześniej nie mógł zauważyć. Tak? Więc dzięki przestrzeni on to rozpoznaje. I później nagle on to może odczuć we własnym ciele.